Dzień dobry, szanowni państwo, witamy w czwartkowy poranek. Witam wspólnie ze starostą starachowickim Piotrem Babickim i znajdujemy się na terenie byłego gimnazjum numer trzy przy budynkach należących do kompleksu Gimnazjum numer trzy Szkoły Podstawowej numer jedenaście. A o tym, o czym będziemy mówić za chwilę i pan starosta, i ja bliżej, natomiast powiem tylko tyle, że zawsze, szanowni państwo, staramy się szukać najlepszych rozwiązań dla lokalnej społeczności, społeczności miasta Starachowice i powiatu starachowickiego. I o tym dzisiejsze nasze spotkanie. Panie starosto.
Zawsze poszukujemy tych rozwiązań, zawsze staramy się poszukiwać ich wspólnie dla rozwoju miasta i powiatu. I dlatego dzisiaj zaprosiliśmy Państwa tutaj, bo chcieliśmy Państwu przekazać bardzo ważną decyzję. Decyzję, która dotyczy e, ważkiego tematu dla naszej lokalnej społeczności, czyli przeniesienia zespołu szkół zawodowych numer trzy e, do siedziby byłego gimnazjum numer trzy przy ulicy Leśnej oraz zamiany nieruchomości między gminą a powiatem starachowickim właśnie w związku z tym przeniesieniem. Jak wygląda sytuacja na dzień dzisiejszy, Szanowni Państwo? Wszystkie instytucje, które mogły i powinny udzielić nam legitymacji do prawnego i słusznego działania w tym kierunku, w którym postanowiliśmy działać, wypowiedziały się pozytywnie w naszym kierunku. Od radnych Rady Powiatu, którzy podjęli uchwałę, poprzez kuratora oświaty, który wydał pozytywną opinię w kontekście przeniesienia siedziby i zapewnienia jej właściwych warunków w, na ulicy Leśnej, poprzez deklarację rozwoju i bezpiecznego funkcjonowania szkół, bo tutaj mówimy nie tylko o zespole numer trzy, ale także o szkole podstawowej numer jedenaście. Deklarację tą podpisaliśmy z panem prezydentem. Państwo mieliście tą deklarację dostępną publicznie, aż po wyrok sądu administracyjnego z lipca tego roku, po próbie unieważnienia uchwały przez pana wojewodę, właściwie de facto po, po rozstrzygnięciu nadzorczym, czyli uchyleniu uchwały przez pana wojewodę, przekonani o słuszności swojego działania, skierowaliśmy sprawę do sądu administracyjnego i wygraliśmy. Uchwała istnieje i jest to, to jesteśmy właściwie w tym momencie przed postawieniem kropki nad i, aby cała operacja została szczęśliwie zakończona. Decyzja, którą Państwu dzisiaj przedstawiamy, oparta jest jednak na szeregu przesłanek, o których też chciałbym Państwu powiedzieć, które mają wpływ na to, jak będziemy działać wspólnie dalej. Przede wszystkim ciągle dopracowujemy i modyfikujemy strategię współpracy miasta i powiatu. Działania wykonywane są na bieżąco, pojawiają się nowe pomysły, plany, możliwości dofinansowań. O tym też będzie pan prezydent później mówił.
Druga kwestia to przygotowywanie i modyfikowanie strategii dla edukacji w powiecie starachowickim. Tutaj na razie pracujemy w gronie zarządu, e, rozmawiamy z radnymi Rady Powiatu i wypracowujemy najlepsze mechanizmy dla naszych szkół. Po trzecie, jesteśmy po długich konsultacjach, rozmowach i analizach z nową panią dyrektor, panią Dorotą Lenart, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych numer trzy. Tutaj te rozmowy są bardzo konstruktywne, bardzo je cenimy i wszystkie strony tych rozmów zawsze mają pełną otwartość i tutaj te głosy bardzo, bardzo cenimy. Wreszcie słuchamy głosu społeczności. Społeczności gron pedagogicznych zespołu numer trzy, Szkoły Podstawowej numer jedenaście i innych życzliwych, którzy zawsze dobrze życzą rozwojowi edukacji w naszym mieście i powiecie. W związku z tym, Szanowni Państwo, rozważając wszystkie argumenty, o których Państwu tutaj powiedziałem, chcieliśmy poinformować, że nie będzie zamiany nieruchomości między gminą a powiatem starachowickim, a Zespół Szkół Zawodowych numer trzy pozostanie w swojej lokalizacji przy ulicy Szkolnej i tam będzie dalej starał się rozwijać. Co wiąże się z taką decyzją? Przede wszystkim, Szanowni Państwo, tak jak już powiedziałem i z Panem Prezydentem zadeklarowaliśmy, w nowej lokalizacji dla Zespołu Szkół Zawodowych numer trzy gwarantowaliśmy szkole rozwój i bezpieczne funkcjonowanie. Dzisiaj możemy zagwarantować wyłącznie starania o ten rozwój i starania o to bezpieczne funkcjonowanie. To czynić będziemy, choć nadal uważamy i uważać będziemy, że lokalizacja przy ulicy Leśnej byłaby dla Zespołu Szkół Zawodowych najlepszą. Zapewne za chwilkę pojawią się głosy ojców, matek, obrońców, yy, którzy powiedzą, że szkoła została uratowana. No cóż, myślę, że możemy się zgodzić, szkoła została uratowana, ale przed jej pewnym i bezpiecznym rozwojem. Warto, żeby to wybrzmiało w sposób bardzo kategoryczny. No i co dalej, Szanowni Państwo? Sytuacja finansowa powiatu starachowickiego, jeśli chodzi o spłatę długów, zasadniczo się nie zmienia. Jesteśmy w sytuacji trudnej, dochodów bieżących brakuje, Nie jesteśmy w stanie wydać środków własnych w takich kwotach, w jakich potrzebowalibyśmy, aby zapewnić dobre, komfortowe warunki pracy Zespołu Szkół Zawodowych numer trzy przy ulicy Szkolnej.
Dlatego też poszukujemy, ponownie poszukujemy środków zewnętrznych na to, aby szkoła mogła rozwijać się w swojej aktualnej lokalizacji. W dniu dzisiejszym Zarząd Powiatu Starachowickiego składa wniosek do Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych na kwotę około ośmiu milionów złotych na kompleksową termomodernizację, remont budynku przy ulicy Szkolnej oraz kompleksową termomodernizację i remont hali sportowej przy ulicy Szkolnej. Mamy gorącą nadzieję, że ten wniosek będzie dobrze rozpatrzony. Polecamy go pozytywnemu lobby naszych szczególnie e, lokalnych parlamentarzystów. E, szansa jest na zdobycie stuprocentowego dofinansowania do tej inwestycji. E, bardzo mocno liczymy na wsparcie w realizacji tego wniosku.
Szanowni Państwo, ten pierwszy aspekt, o którym wspomniał starosta, to nie wszystko. Te nasze plany związane są przede wszystkim z dalszym rozwojem bazy edukacyjnej należącej do miasta w kompleksie przy ulicach Kopalnianej i Leśnej. Nie bez przyczyny podejmujemy tę decyzję, dlatego że jesteśmy na etapie tworzenia planu programu rozwoju lokalnego i programu rozwoju instytucjonalnego dla gminy Starachowice w ramach funduszy norweskich. Zrobiliśmy dokładne badania dotyczące tego, ile dzieci w naszych szkołach jest w tej chwili, ile będzie w kolejnych latach na podstawie ilości urodzeń w, z tych danych, które już mamy. I tak wiemy, że w najbliższych kilku latach najbardziej wyludniającymi się osiedlami, osiedlami, których najmniej dzieci pójdzie do szkół, są osiedla, na terenach których działają szkoły podstawowe numer jedenaście, dwanaście, dziesięć i dziewięć. Przygotowując program rozwoju lokalnego, zobowiązani jesteśmy do tego, aby przygotowywać rozwiązania, które będą wychodziły naprzeciw tym statystykom, tym danym, które po prostu, na których musimy się opierać, przygotowując różnego rodzaju programy. Stąd przygotowaliśmy projekt, o którym Państwo dowiedzieliście się po naszych rozmowach z gronami pedagogicznymi Szkoły Podstawowej numer jedenaście i dwanaście, dotyczący powstania pilotażowego projektu Ekoszkoły. Ekoszkoły, którą chcemy zrealizować w budynku Gimnazjum numer trzy i Szkoły Podstawowej numer jedenaście. Ekoszkoły to jest programu, który mam nadzieję stałby się wzorcowym nie tylko w naszym województwie, ale także kraju. Chcemy postawić na montaż paneli fotowoltaicznych na dachach budynków, e, zrobienie zielonych dachów, zrobienie zielonych ścian, zrobienie najprawdopodobniej pierwszego w Polsce e, i kolejnego już w Europie, bo w Europie takie projekty są realizowane, boiska retencyjnego tu właśnie na terenie u zbiegu ulic Kopalnianej i Leśnej. Chcemy, aby ta szkoła miała poszerzony zakres zajęć wychowania fizycznego, zajęć związanych z ekologią, a także programów po szkole dla dzieci z zajęć dodatkowych. Chcemy podnosić kwalifika- kwalifikacje nauczycieli, którzy w tej szkole będą pracowali. Po tym, gdy opublikowałem informację o tym, że w związku ze sprzeciwem części zainteresowanych będziemy musieli od tego programu odstąpić, zgłosiło się do mnie mnóstwo nauczycieli, rodziców, a także młodzieży z terenu miasta, w tym radni Rady Miejskiej, którzy także byli w tym gronie osób, które się zgłosiły jako osoby, które uważają, że ten projekt powinniśmy ze wszechmiar realizować. Stąd decyzja o tym, żeby powrócić do rozmów. E, dlatego za, przy pomocy mediatora chcemy doprowadzić do porozumienia pomiędzy społecznościami Szkoły Podstawowej numer jedenaście, Szkoły Podstawowej numer dwanaście, e, młodzieżą, dziećmi, ale przede wszystkim gronami pedagogicznymi i samymi rodzicami, tak abyśmy wspólnie, wspólnymi siłami i w zgodzie mogli stworzyć projekt, z którego wszyscy w Starachowicach w kolejnych latach będziemy dumni. Gmina Starachowice w ramach funduszy norweskich stara się o pozyskanie środków rzędu czterdziestu milionów złotych na wydatki inwestycyjne i społeczne. Jednym z priorytetów w tym programie byłoby powstanie ekoszkoły. Czy to się ziści, czy będziemy mieli na to szansę, zależy w tej chwili tylko i wyłącznie od samych zainteresowanych, od społeczności obydwu szkół, dla których ten projekt jest adresowany. Dlatego z tego miejsca gorący apel mój. Dajmy sobie szansę, stwórzmy szkołę na miarę dwudziestego pierwszego wieku, pokażmy, że dobro najmłodszych pokoleń starachowiczan jest dla nas najważniejsze. Mamy szansę na to, żeby wygrać te środki, mamy szansę na to, żeby stworzyć ten projekt. Możemy to zrobić tylko i wyłącznie działając razem i w porozumieniu. Powiat starachowicki jest naszym partnerem przy ubieganiu się o środki norweskie. Tych partnerów będzie więcej. Będziemy mówili o tym Państwu na kolejnych spotkaniach, które będziemy organizować, ale bliżej momentu złożenia wniosku. Chcemy dopracować go w sposób najlepszy, ale także wtedy kompleksowo przekazać informacje dotyczące wszystkich elementów, które on zawiera, bo Ekoszkoła jest tylko jednym z elementów tego projektu, który wierzę, że będzie jednym z najlepszych w Polsce i myślę, że będziecie Państwo mogli mnie z tych słów rozliczać w momencie, kiedy pokażemy cały projekt i będziemy mogli go realizować. Co jest niesamowicie istotne, to przez media ogólnopolskie w tej chwili przetacza się dyskusja i są przekazywane informacje dotyczące tego, że samorządy, które podjęły uchwały dotyczące tego, że ich samorząd jest strefą wolną od L G B T, są wykluczane z możliwości pozyskania środków norweskich. Jedno z takich miast, które konkuruje z nami w ramach funduszy norweskich, już wiemy, że o te środki starać się nie będzie mogło, dlatego że po prostu tą, tę szansę straciło właśnie poprzez podjęcie takiej uchwały. I tu podziękowania dla radnych powiatu starachowickiego, którzy w, będą tak naprawdę partnerami naszego projektu, dlatego że powiat starachowicki jako jeden z nielicznych w Polsce świeci się na zielono, jako ten powiat, w którym ta próba uchwały była podjęta podczas obrad Rady Powiatu, natomiast uchwała sama nie została przyjęta. Dzięki temu i powiat, i miasto mogą aplikować o środki norweskie, nie jesteśmy z tego gremium wykluczeni, za co wszystkim radnym powiatowym serdecznie dziękuję, bo myślę, że nie powinniśmy tracić żadnej szansy na pozyskanie jakichkolwiek środków, które mają służyć lokalnej społeczności, rozwojowi miasta czy rozwojowi powiatu. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Norwegii podało informację, że nawet jeśli powiat czy województwo podjęło uchwałę, a gmina, która aplikuje o środki, nie podjęła takiej uchwały, to gmina dofinansowania nie straci. W naszym przypadku bierzemy jako partnera powiat, więc też byłoby ryzyko utraty środków, gdyby powiat taką uchwałę podjął. Natomiast w tej chwili takiego ryzyka nie ma i tutaj podziękowania dla radnych.
Dziękuję, panie prezydencie. Pan prezydent mówi o projekcie, w którym powiat będzie partnerem w, w działaniach realizowanych z gminą, a my mimo tego, oprócz tego realizujemy, staramy się o środki dla rozwoju edukacji również ze środków norweskich, z innego działania, ale z tego samego mechanizmu rozwojowego. Mianowicie w połowie września złożyliśmy bardzo duży wniosek właśnie do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, korzystając ze środków mechanizmu norweskiego na kompleksową termomodernizację Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden przy ulicy Radomskiej oraz drugiego liceum ogólnokształcącego. Projekt opiewa na kwotę około dwunastu milionów złotych, cztery miliony złotych to wkład własny, dwa miliony już zapewnione są z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, które otrzymaliśmy, a dwa miliony będziemy poszukiwali z preferencyjnych pożyczek dedykowanych właśnie beneficjentom tego, tego programu. No cóż, mogę tylko dodać, że nie mielibyśmy takiej szansy, gdyby uchwała, o której mówiliśmy, została przyjęta. Dodatkowo z tego samego konkursu, z którego staramy się o środki na termomodernizację Zespołu Szkół Zawodowych numer trzy, o którym mówiłem wcześniej, do tego samego konkursu składamy wniosek na budowę boiska ze sztuczną nawierzchnią przy drugim liceum ogólnokształcącym tej szkole. Ta szkoła pozbawiona została boiska już kilka lat temu. Staramy się nadrabiać te zaległości, które, które powstały. Mamy też głęboką nadzieję, że te środki uda się pozyskać. I ostatnia, choć nie na końcu sprawa, to yy, sprawa, która właściwie już dwa lata temu została podjęta we wstępnej umowie pana prezydenta i jeszcze poprzedniej pani starosty. Mianowicie, kiedy powstawało boisko ze sztuczną nawierzchnią przy ulicy Szkolnej, gmina Starachowice umówiła się z powiatem starachowickim, że Powiat przekaże dotację celową w kwocie stu czterdziestu tysięcy złotych na doposażenie tego boiska, na budowę trybun i na utrzymanie bieżące tego boiska. Tak się nie stało w dwa tysiące osiemnastym roku. My do tego, do tej kwestii wracamy. Dzisiejszym, na dzisiejszej sesji Rady Powiatu proponujemy radnym Rady Powiatu zabezpieczenie środków w wieloletniej prognozie finansowej powiatu, aby w przyszłym roku można było takiej dotacji celowej gminie Starachowice udzielić. W zamian za to, i to jest właśnie to, czego dotyczyła umowa, w osobnym dokumencie potwierdzimy, że szkoły prowadzone przez powiat starachowicki, no głównie te, które są w okolicach boiska, choć podejrzewam, że jeżeli trzecie liceum chciałoby skorzystać, to rozumiem, że też nie będzie żadnej, żadnego problemu, bardzo się cieszę, będą mogły korzystać z tego boiska w sposób właściwie nieograniczony między godziną siódmą a piętnastą w, w ciągu kolejnych lat szkolnych, czyli od września do czerwca.
Też.
Do tego jakby z-, potwierdzimy możliwość korzystania z bieżni przy stadionie miejskim również dla naszych szkół i w ten sposób jakby dokończymy to, co ponad dwa lata temu zostało postanowione, bo jeśli mogę dodać i od razu podziękować, to nasze szkoły przez ten okres tych dwóch lat bezpłatnie z boiska w tych godzinach i, i zgodnie z tymi potrzebami, które miały, korzystają i korzystały. Za to serdecznie dziękuję i cieszę się, że możemy tą sprawę dokończyć.
Nie ma problemu. Cała przyjemność po mojej stronie. Dzięki.
Dzięki.